Niestety w CS2 nie mamy jeszcze żadnego świątecznego update'u. Jeszcze. Podejrzewam, że żadnego nie będzie. Więc no tak, ale za to na stronie CSGO Skins już mamy świąteczny event. A jak są święta, moi drodzy, to muszą być prezenty i oczywiście takie prezenty też mogą być dla was. Ja wam dodam takiego digielka Mulberry, stanie Minimal Wear, wiecie co robić, minimum 8,40, no i możecie zgarnąć. Macie na razie dwa takie skinki, USPK oraz Digla, także myślę, że całkiem spoko. No i dzisiaj sprawdzimy te eventowe skrzynki. Jak wyleci coś fajnego, może wam jeszcze to dorzucimy. Zobaczmy, mamy jak zwykle ukrytą skrzynkę, ale nią zajmiemy się troszeczkę później. Sprawdźmy sobie Gift Plans Case. No tu to są takie dosyć podstawowe skrzynki. Ej, nie jest źle. Okej, to można buście. No okej. Okej. Jestera myślę, że możemy jednego spróbować. Come on. Jakąś kostkę albo digielka, no KO Factory. No nie jest to najlepszy skin niestety, więc takiego dla was nie zatrzymam. Przejdźmy sobie dalej. Na razie jesterki sobie odpuścimy. Zobaczmy też na buście tą skrzynkę. Ok. Idźmy sobie z następną. Ok. No tu już troszkę lepiej, no ale zobaczmy tą, bo ta jest ciekawa, uważam. Już mamy coś ciekawszego. Już myślałem, że to jest ten sam UMP, co wyleciał nam wtedy. Ale nie, to jest troszkę inny. Wild Child, ok. No tutaj byśmy chcieli coś z tej górnej półki. No jeszcze z tej dolnej też bym przyjął. No ale leci nam MP5 Fosfor. Factory New co prawda, ale no nie jest to najlepszy skin. Mamy jeszcze, słuchajcie, ukrytą skrzynkę. No i musimy tutaj tą dźwignię nacisnąć, wylatuje nam prezent i go otwieramy. Giftful Case. Fajne są tu skiny, AWP Boom. Jedna z moich ulubionych AWP. Także zobaczmy sobie na zwykłym, co poleci ciekawego. Control. Under Control. No ale nie, to nie jest to, co byśmy chcieli. I Giftful Case. Zobaczmy sobie na buście, co nam ciekawe. No już myślałem, że znowu będzie ten control, nie? Ale Bleeding Edge USP, jakby był Factory New, byłby całkiem fajniejszy niż to. Dobra, no to mamy Iced Out Case. No i mamy tu kosę. Mamy różne kosy swoją drogą. Jest ich sporo. Od Karambita, Dopplera, Sapphire'a do Survival Knife'a, Marble Fade'a, Factory New. No okej, ciekawie. AWP Dragon Lore. No, nieźle. Eye of Horus, no to taki standardowy skinek. No te dwie rzeczy by nas interesowały najbardziej. Ale co poleci? Zobaczymy, otworzymy sobie jedną standardową, drugą na buście. No ten oligarch byłby spoko w dobrym stanie, byśmy go wam wrzucili może w, że tak powiem, w giveawaya, ale zobaczmy sobie. Ej! Tu macie ponad 4% szans, prawie 5% na kosę. Na Jesterze macie 3,5. No ale dobra, macie też na Dragon Lore 3,5. Ale na buście to jest fajna skrzynka.
Może trafimy taką koskę. Kto wie, kto wie. Spróbujmy. Bum. Jazda. Come on, dawaj koskę. Koska, koska. Okej, AK-47 Oligarch. Jaki stan? Field tested, okej. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja tu muszę kosę trafić. Ja tu muszę trafić kosę i jakąś fajną poprosimy. Smutne te święta będą, słuchajcie. Goldbrick to też nie jest najgorzej. Mogło być o wiele gorzej, ale spróbujemy jeszcze raz. Lecimy. Aż poleci kosa. No i taki famas też będzie spoko, myślę. Też będzie spoko. Factory New, okej. Nie starczy nam na jeszcze jedną, nie? Dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Lecimy Jesterka, słuchajcie. Case Battle, Shared na trzech i dwie takie na Jesterze. Myślę, że to będzie git. No, ale dodajmy sobie jeszcze tak spoza świątecznych dwie skrzyneczki i zobaczmy sobie, co nam tutaj poleci. Może uda nam się uzbierać jeszcze na fajnego skinka. O! No i Samu dołączył do nas. Zobaczmy, co tutaj w batelkach będzie. No tutaj ten Jester, no ta kosa Huntsman fajna by była. Jakby spadła, byłoby spoko. No AK Nouveau Rouge też by było spoko, no ale niestety nie leci. No i teraz. Jak wtedy nie, no to może teraz jakaś chociaż jedna. Bo rudy jestem. Nie mam czapki Mikołaja i to dlatego. To wszystko, że dlatego, że nie mam czapki Mikołaja, słuchajcie. Dobrze, moi drodzy, zrobimy sobie jeszcze taką bitewkę shared i zobaczymy, co nam tutaj poleci. Dodaliśmy jedną skrzyneczkę na buście. Może taki Dragon Lore spadnie, cztery też takie prezenciki. Mam nadzieję, że coś tutaj dla was ciekawego poleci. Dwie osoby dołączyły swoją drogą i zobaczmy, co dostaniemy tutaj. Uuu, kosa! Come on! Co? Doppler Ruby ze zwykłej skrzynki, bez żadnego Jestera. Na shardzie. Ej, ale wszyscy to samo, ale what the hell? What i Samu? O, shit. No to ładnie, słuchajcie, no to bardzo ładnie. Myślę, co tu jeszcze zostawić dla was na giveaway. Na razie zostawimy tego Bloodsporta, ale może dropniemy jeszcze coś ciekawszego. No wow, nie spodziewałem się, to jest z tej 0,006% szansy. No, bitwy shared na czterech są o tyle dobre, że no macie poczwórną szansę na to. No już wątpię, że to dropniemy, ale tak sobie potwieram jeszcze. Uuu, Factory New StatTrak. Wow, ej, w ogóle dobra skrzynka. Proszę bardzo, Bloodsport. O co tu chodzi? Co tu się dzieje? Okej, to już słabiej. Ale kurde, ta skrzynka, nie wiedziałem, że jest taka mocna. No to well worn, szkoda. Potwierajmy jej trochę, potwierajmy jej trochę. No czemu by nie? Zróbmy sobie trzy na raz. Okej, o, spoko famas, not bad.
Uuu, Hyper Beast. Oj, może takiego Hyper Beasta byśmy wam dali. Zobaczymy, na razie sobie zostawimy. No to już gorzej. Okej. Okej. No to może jeszcze jakąś tutaj kostkę na Jesterku byśmy spróbowali na koniec i przechodzimy do giveawaya. No dobra, ja już jestem zadowolony, słuchajcie. Motylek wyleciał, więc nie jest najgorzej, nie jest najgorzej i blueprint jeszcze USP. Dobra, słuchajcie, jako trzeci skin, żebyście mieli 3 skiny do wygrania w prezentach. Bloodsporta dorzucam, mamy 3 skinki na ten moment, będziemy dodawać więcej na streamach czy coś takiego, więc jak najbardziej no, zapraszam was do śledzenia tego kanału. 8.40 z kodem CARROT, to sobie wpisujecie, o proszę bardzo, i aktywuj. A gdyby ktoś się zastanawiał, jak działają prezenty, to tutaj macie napisane na dole, możecie sobie film zatrzymać i zobaczyć, o co tu chodzi. Jak wygracie takiego skinka, to też możecie go później sobie, nie musicie go wypłacać, jak wam się nie podoba, możecie go albo sprzedać i otworzyć jakąś skrzynkę, ewentualnie wymienić w Exchangerze, tak jak ja tutaj teraz tą wupkę mogę, no i później, nie wiem, na kałacha i tak to wygląda. Później klikam wymień i skin leci na moje konto Steam. Także ja wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. To był nasz świąteczny odcineczek z CSGO Skinsa. Event trwa jeszcze, no, kilka tygodni, więc macie jeszcze szansę zdobyć coś ciekawego. Zdrowych i spokojnych, wesołych świąt wam życzę. Pa, pa!